Siemanko widzowie, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam, gdzie jest duch na górze Gorgon. Dostałem wyzwanie od youtubera, jakim jest Flix. I tutaj powinien być ten duch. O dwudziestej trzeciej mamy czternaście minut tego ducha i czekamy. I zobaczymy, czy będzie, czy nie. To znaczy, no jak nie będzie, to nie będziecie widzieli tego filmu. Jak będzie, to zobaczycie. On powinien być z tego co wiem tutaj. To przybliżymy. Zobaczymy. trzy, dwa, jeden. Jest dwudziesta trzecia, nie to. dwudziesta trzecia. Tam przybliżę. Tak wygląda ten duch. On jest na górze Gordon. Tylko nie chcę, żeby mi zauważyła. Ona coś gada. No i ona ma być do dwudziestej czwartej, czyli jeszcze trochę. Później pójdę, jak ona zniknie, to tam pójdę, bo tam widzę jakiś napis. Spróbujmy troszkę podejść. Oj, nie wiem czy... Nie, nie chcę, mówię, za blisko podejść. Tam jest coś napisane. Więc idziemy zobaczyć. Dobra, odłożę ten telefon na razie. Tak wygląda ten duch na górze Gordon. O, to jest idealnie, bo jest przed nią. Jeszcze wam pokażę blisko. I to jest yy, żona, z tego co wiem, która została dotknięta przez męża i zginęła po prostu tutaj. Jeszcze dwadzieścia minut ona będzie. Z każdą minutą będę coraz bliżej podchodził. No już tak czy tak dobrze widzicie. Sobie zrobimy zdjęcie. No. I co? Podchodzimy jeszcze bliżej. Tylko nie wiem, czy aż nie za blisko. No jest to duch, moż-, mogę do niego strzelać, postrzelam z pistoleta. Jest to duch. Chcę zobaczyć, jak znika za sześć minut. I co tam jest napisane. Dobra. Aha. dwudziesta czwarta. No, po prostu znikł. Zobaczymy, czy napis został. Napis znikł razem z nią. Więc no, jeżeli macie jakieś ciekawostki, challenge w G T A dla mnie, możecie śmiało dawać, to wykonam. Dzięki Flix za wyzwanie, a tu już na tym się kończy odcinek. Dzięki za oglądanie, cześć.